Dzisiaj Optimus gra w Heroes Battlegrounds z Chilloutem, który stał się czarny, nie wiadomo dlaczego.
Dzień dobry, dzień dobry, to ja, Chillout, jestem czarny. E, Nie pytajcie dlaczego. No i fajnie.
Yo, what the hell? I dzisiaj pokonamy kilka typów, bo jestem Optimusem Prime i muszę dbać o spokój ludzkości.
Chodź tu.
Czy jakoś tam mówiono. I dzisiaj znajdziemy tych, którzy nie pilnują tej spokojności w tej grze. Co do chuja? No za dwóch. S. Staraj się. Okej, koledzy. Chillout poszedł na jedzonko, albo co tam kurde chciał. To jest pierwszy typek, Mika, który ma masterowanego. Okej, let's go. Raz, dwa, trzy, raz, dwa. No. Nie no, prościej się nie dało grać. Aizen! Nie, to jest Aizen! No nie! Nie! No nie! Grać się w to nie gra, czy co? Muszę jakoś przetrwać, jestem Optimusem. Znaczy nie do końca, ale w jakimś sensie jestem Optimusem. Uuu, u, przestań. No użył ulta i nie wie co zrobić. No błagam cię. Nie, głupek. Użyj ano, zużył, <clears throat> zrobił to, że to jego jedyne jego lecenko to było użycie tej czwórki. Okej, nie pytaj. Jestem potężniejszy od niego. Aha, no nie do końca. Znam pewnie komba, ale jestem Optimusem Prime. O no cholera. Co, ucieka teraz? Walcz! <clears throat> A, no tak. Optimus. A. Ło. Co jest nie tak? Okej. Mike, o Jezu, jakie dziwne lagi. On umie walczyć. John, o Jezus, myślałem. Aha, okej. <clears throat> Dzień dobry. Nie atakuj, bo to jest mój przeciwnik. Kurde, no! No, no nie, co to miało być? No się boi, czy co? Nie gadaj, że on będzie teraz walczył na V dwa, bo... A weź se idź!
No, no to super. V dwa na Optimusa, no nieźle. No przetrwać się nie da. No co tu się dzieje? Co jest nie tak? Już sądzę, że w Destroyers Battlegrounds jest lepiej. No może lepiej. Nie jestem pewny. O! Chill! O, no co to ma być? Nie no, spoko, zajebisty team. No i przegrałem. Jako Prime. Mhm. Okej, znaczy... Okej. O ja pierdzielę. Mamy tu Gojo i Sukuna. Nie, to jest Yuji? Nie, to jakiś typ. Nie, o Boże, o Boże. Ty gnoju jeden. E, masz. On mi zabrał skilla. Się teamował. A weź se idź. Umiesz P V P? No to dawaj. No dawaj. To jest skillowa gra chyba. Nie pamiętam do końca. I co z nim? A, okej, nieważne. Low player? Optimus! O, uratowałem typa. O. No! O, przyszedł The Gamer, cokolwiek tam. No, masteruje se pewnie deku. To ty se masteruj, ale się z tobą bawię. O ty. Ty se tu są w ogóle do... Jezu, jak dwóje robię to... O Jezu. O! Aha! Nie umiem. Dobrze, let's go. Raz, dwa. Lecimy. Kolejna dwójeczka. No dawaj, dawaj. Co wam powiem? Mam mało killów, jakbyście widzieli na pierwszym odcinku. Co dobrze, że to gram jeszcze bardziej dobrze. Mało killów, a dobry w grach. No, nie dziwię się, w Destroyers Battlegrounds mi najlepiej idzie. Chyba mi się tak wydaje. Okej, no chodź. Aha, no. No ma ulta! Tylko spróbuj go użyć. No nie! Czy to serio taki typek? Aha, no. Nie! Nie! Czemu? Czemu w tej grze jedynie co jest popularne to ulty? To nie ma sensu już. Okej, Deadpool i co? Zniszczone jakieś ulty. Eee, zacenzurowałem to, mam nadzieję, jak ona wygląda. <coughs> To są customiki? Custom. O ty panie kuźwa. Nie. O. O, a no to nie jest. Oha, kosmetyki to nie, no, nie, już nie stać. To mogę być w ten sposób. Mam przynajmniej upgrade. Ten typek mnie zabrał killa. No ale ulta. A idź z nim, panie. Pomagę Gojo. O, albo nie wiem. O. O. No to masz. Teraz ty, Gojo. Bo zaprzeczyłeś mi granie. No, ja mówiłem, jestem trochę podchorowany. Nie, chyba nie mówiłem, że jestem trochę podchorowany. Ale jestem <coughs> podchorowany. O panie, co tu się dzieje? <coughs> O, w team. <coughs> Oj, ty panie. Ja mnie zesrało. O, Deku. Deku versus Optimus Prime. Let's go. Zobaczmy, kto jest silniejszy. Deku czy op... O kurde. O, nie używa Deku. O, to jest... Typ skopie Deku. Eee, przerwa.